Cześć, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Metro Last Light. Zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek, napisz komentarz i zajrzyj do linku w opisie. A my kontynuujemy. Ogólnie super moment sobie wybraliście na ten, na atakowanie mnie teraz. O matko kochana. Najgorsze jest to, że ja w poprzednim odcinku wziąłem, zobaczyłem troszeczkę z kursu. I w ten sposób... O, pokrzam, że ty jeszcze żyjesz. I w ten sposób straciłem troszeczkę... Aha, prawym przyciskiem się dwa T wystrzeliwuje. Czemu ja tego nie zrobiłem? Cały czas strzelam lewym i wystrzeliwuję pojedynczo. A mogę dwa wystrzelić. I mieć go dzięki temu z głowy. Przetrzyjmy maskę. Filtr nam starczy jeszcze na niecałe cztery minuty. Leży. Leży kolejny. Ale tym shotgunikiem to ładnie tutaj. To idzie. Szkoda, że ten wagon muszę tak przepychać. Czekajcie, panowie i panie. Czy ja przypadkiem nie mam tutaj przestawić po prostu zwrotnicy? No właśnie. Chyba mam. Dobra, ale zanim ruszymy dalej, to przeładuję jeszcze kałacha. Bo mam go nieprzeładowanego, a warto mieć przeładowane wszystkie bronie, póki nas nic nie atakuje. Trzyjmy maskę, no i lecimy dalej, nie? Trochę przebijania tutaj będzie ewidentnie.
To było do przewidzenia, nie? Że prędzej czy później się rozwalimy tym pojazdem i będą musieli go potem sobie scholować.
Группа Павла двигается на
Bandyci. Oddział Pawła zmierzał ku Trietiakowskiej, znanej też jako Wenecja.
С опережением на несколько часов. Они по
Ma nade mną kilka godzin przewagi i porusza się często uczęszczanymi tunelami, ale go dogonię. Muszę go dogonić. Maska popękana. Autko rozdupcone. Ty, ale dalej nim jedziemy. Ej. Szczerze mówiąc, myślałem, że już będę szedł z buta, nie? Filtr w ogóle nie jest używany, czyli maska nie jest używana w tej chwili. To byłoby miejsce... <laughs> O kurwa.
Сучара!
Siema.
Стой, кто идет!
<laughs> Witam.
Стрелять будем! У нас оружие!
Ей-богу, оружие! Лениным клянусь!
<laughs> Jakim z buta wjechałem na chatę.
Да это ка гэ бэ вроде, форма незнакомая. Может, из наших кто? Глянь, как он стволами обвешан.
Не стреляй, братишка! Мы люди мирные! У нас тут женщины, детишки. Нас не трожь, и мы не тронем!
Мы беженцы с красной линии. Я тут за старшего. Командовать мне, правда, некем. Все боеспособные шли другим караваном. На полкилометра впереди. Думали, защитят нас, ну, если что. Не защитили. На них напали. Стрельба, крики. Теперь затихло, но из наших никто не идет. Так что дальше нам пути нет. Назад тоже нельзя. Там нас только расстрел ждет. Ты, я вижу, человек бывалый. Выручи, а? Нет нечего терять. А детей жалко. Им бы жить да жить, понимаешь?
Так что же мы теперь? Как же мы без них?
Да может, живы еще? Че ты хоронишь-то раньше времени?
Стрельба-то какая была! Стрельба! А теперь тихо.
А вдруг отбились?
А чего?
Daj żyć i ten, nie? Dobra, no cisnę dalej, nie?
Да и хрен на них, не отвлекайся.
Пустите! Пустите, умоляю, не надо!
Завали хлебало, сучка!
Помогите! Помогите!
Не верещи, не поможет. Тут нет никого. Короче, брателло, давай ты первый раз выиграл, а я пока на стреме.
Лады! Давай, сука, раздвигай ляжки!
Пожалуйста, не надо! Не надо!
Эй, пацаны, вы там как? Справляетесь на? Может, пособить?
Mogę z nią pogadać? Już w porządku.
Вы чё, бля, увлеклись-то?
Ktoś tu jeszcze łazi gdzieś.
Стас! Косой! Вы, бля, где?
Już nie łazi. No dobra. Skąd on się tu w ogóle wziął w tym miejscu, nie?
Ну чё ты там, мля, копаешься? Все сто раз обшмонали уже.
Не, ну чисто вдруг что осталось там, маслята или еще что. Ну барахла вон у меня сколько, а ну чисто. А хорошо сейчас пошло, жирно.
Ага. Один за одним идут, вот. Караван за караваном.
Dobry ten pistolecik wam powiem.
Жизни. На тебе мирную жизнь.
Чё? Думали, в большом метро жизнь сахар? Мы тут и без вас с голоду пухнем.
Ничего, скоро фашики с красными резинками, тут мы развернемся.
No kurna, jak to świeci.
Кому война, кому мать родна. Лады, а чё
Kurwa, co to jebło? Się obsrałem.
Кот сказал так. Мелких и баб. Брать, праздновать. Мужиков того почикать.
слыхали, лошьё?
Съели, сволочи! Все вам конец!
Czy oni go zabili?
Братишка, развяжи меня. Я не могу больше, развяжи.
Okej. Ktoś tu przeżył.
Спасибо, брат. Теперь... Спасибо. Спасибо, брат. Я думал, все. Наших угнали всех. Детишек, женщин. Кто живой остался?
Я сейчас. Я отгоню дрезину, сможешь проехать.
Dziękuwa.
Если ты за ними пойдешь, у них там ловушка. Я знаю, они говорили. На технической. Так что ты не спеша, да. Не спеша.
No dobra, skoro mam przejechać dalej, no to przejadę. Ziomeczek mi tu przesunął drezynkę. Gdzieś jeszcze gościa ściągnąłem właśnie. A, on był niegroźny. To miał pecha po prostu. Jedziemy dalej w takim razie. Ej, w ogóle gość jest, wiecie, do nas miło ustawiony. Nastawiony w sumie. I, i wywalone ma totalnie, a możliwe, że tam nikt z tyłu nie żyje, nie?
Спасибо, брат, спасибо. Я посижу.
Został on sam, nie?
Долго копаю. Делов.
Я гляну на! Если не покажутся!
Значит, гнилая тема какая-то. Тогда маякуй.
Понял на!
Сегодня баланда твоя типа и не воняет особо. Еще, бля, пару лет и научишься.
Dobra, ci leżą.
Ну ладно, это я прогнал. На наш век лохов хватит, <laughs> если, конечно, на развод оставлять будем.
Чё вообще? Какого мля хера?
Ty, oni są do mnie wrogo nastawieni, czy ja właśnie morduję dobrych?
Чё за ботва тут была, а?
Nie ogarniam.
А ну что там? Что?
Nie no, oni są do mnie wrogo nastawieni, tylko że... Nie wiem, po co tą maskę nadal mam na łbie. Są do mnie wrogo nastawieni, tyle że...
Чё? Надо, походу, завязнуть бухло. Жмур! Пацаны, сука, рядом!
Братаны, тут жмур! Шухер!
Нету ни хера.
Hedziki ładne zdaje. Oni nie wiedzą, gdzie ja jestem, nie? Więc mam łatwo. Tu jest strasznie ciemno. I wystarczy tak naprawdę jedna pestka, nie? Jeszcze coś miał. Amunicja. Dobra, wyczyściłem tu wszystko. Chyba mogę jechać dalej. Trochę amunicji sobie dozbieraliśmy. O. Słabe miejsce na zatrzymanie się wybrałem. Kałaszek i lecimy. Pytanie, czy się tu przebije. Mhm.
Eee. Halo? Nie mogę nic wcisnąć. Nawet lewego przycisku myszy nie mogę wcisnąć, tylko działa mi ten. Działa mi escape. Nie mogę wysiąść, nie mogę odpalić. Nic nie mogę zrobić, no hit. O lol. Mam nadzieję, że daleko mnie jakoś nie wczyta. No nie pierdziel. Kurna.
Что-то наших нет долго. Пойду.
Сегодня баланда твоя типа и не воняет особо.
Już mi się nie chce tego na cicho drugi raz robić.
Честного жигана, крыса! Пацанов валят! Ну, сука, готовь вазелин, мля!
Gdzie on kurwa stoi? Nie chce mi się tego drugi raz robić, serio. Mógłbym to na spokojnie przejść na cicho, ale pierdzielę już.
Жму!
To były drzwiczki do otwarcia. Nie zauważyłem tego przełącznika wcześniej.
Ща мы его!
Strasznie tu jest porąbane to sterowanie w tej grze, szczerze mówiąc. Ciężko się w sumie strzela tak naprawdę. Gdzie to się wyświetliło? Dobra, ale leżą już chyba wszyscy. Tu jeszcze jakiegoś gościa rozdupcyłem. Nadal nie wiem, co to jest to czerwone. Ja zbieram jakieś klucze, tak mi się wydaje. Ale czy one mi się do czegoś przydadzą? Nie mam za cholerę pojęcia. Dobra, wsiądźmy. No kurde, dwa razy musiałem to robić, nie? Tak ładnie wyszło, nie? Po cichutku. No i nie zauważyłem, że tam jest wajcha do przełączenia. W sumie mogłem się zorientować, nie? No bo...
Amunicji mam nawet, nawet. Tu sto czterdzieści.
Ты чё, бля, опух вообще в натуре? Нас
No dobra. Mam to ewidentnie przestawić, żeby pojechać w prawo w czaszki. Zajebiście. No ewidentnie w tą stronę. Koniec drogi. Pojazdem już dalej nie pojedziemy. Ale dobrze się spisał w sumie. Tak szczerze mówiąc, mogłem całe to metro przejść z buta. Fajnie, że tam już coś na mnie kurwa czeka. Czemu ja wiem, że one zaraz wszystkie wylezą, nie? E, dobra, jesteśmy z powrotem. Jeszcze raz, co tam było? Użyj dzwonka, by wezwać prom.
Kurna, przecież jak ja go użyję, będę miał zaraz przesrane, nie? No nie ma opcji, żeby mnie tu zaraz się nie zleciały, nie? Zapierdalaj tym promem, typie. Zaraz kurwa ze mnie nic nie zostanie. Dobra, zaraz mi się ammo skończy, wolę pompę. Z pompy przynajmniej na strzała pada. Podwójnego co prawda, no ale na, pom na, na ten. Ty, a ten jebany nie padł na strzał. Dawaj kurde na pokład i spierdzielamy stąd, byku. Nie ma mamo już. W dupę se wsadź. Strzelaj.
Ну ты вообще ненормальный! Чего делал там, да еще в одиночку? Ладно, позже расскажешь. А пока выходим на фарватер и полный Вперед на базу!
No dobra.
Снега наверху начали таять.
Mroczne wody.
Теперь появились лодки.
Śnieg na powierzchni zaczyna topnieć. Prócz pociągów w metrze zaczynają pojawiać się łodzie.
Один из них появился как нельзя.
I rybacy. Na szczęście jedna z takich łodzi przyszła mi z pomocą i wkrótce przycumujemy w Wenecji.
Скоро мы на Венеции. Павел, скорее всего, уже там.
Paweł zapewne już tu jest. Dobra. Yy, zapisywanko mamy.
Я вообще-то редко в этот туннель захожу. Дернул черт за ногу. Я ж рыбак. Думал, тут клюет. Бревно! Ах ты ж ёперный полет! О! Парень, ты это... Будь осторожен! Эта вода опасна! Там не только рыбы живут. Ну, скоро увидишь, кто там живет. Если кричу бревно, хватайся за поручень.
Nowa notatka. W ogóle trzy notatki przeoczyłem. Fajnie. Mm, mroczne wody. Śnieg na powierzchni, a to jest to, a wpis pierwszy. Niektórzy nie mogą się nadziwić, że całe metro jeszcze nie zostało zalane. Inni zastanawiają się, jak ludzkość mogła przetrwać przez dwadzieścia lat w schronach, zaprojektowanych na maksymalnie kilka miesięcy. Niektórzy tłumaczą to, że człowiek tak trudno, że człowieka tak trudno wyplenić, jak karaluchy czy szczury. Ale ja myślę, że to nie jest jedyny powód naszego istnienia. Musi być też inny, ważniejszy. Po prostu jeszcze go do końca nie poznaliśmy.
Живой! Ах ты! Ты извини, я не догадался тебе про бревна наверху сказать. Местные-то все знают.
Dzięki, kurwa, właśnie w łeb dwoma kłodami dostałem, pokczamp. <laughs>
Теперь не шуми шибко. Они этого не любят. А это их мир. Ишь, разлеглись, падлы. Тихо, тихо. Мы вас не трогаем. Хрен их знает, из чего они мутировали.
Ty, gościu, jesteś popierdolony, nie?
Мы креветками На вид они, конечно, жуть, но мясо просто ум отъешь.
A wyglądasz w ogóle jak Cybermarian. <laughs>
Особенно под пиво.
Ciekawe, skąd on wie, że to ja jestem.
Пора сваливать отсюда! Главное, не дай Залезть! Могут перевернуть! Получайте, гниды!
Nie nauczyli cię, że nie wolno pluć? Nieładnie jest pluć w sensie?
Теперь притихнуть! Держись, Артем!
Pompka dobra, nie? Na strzała podwójnego zdejmuje każdą postać.
Уцепилась!
Jak ty nie dostałaś?
Молодец, Артем! На, вот! Артем, прикрой, пока перезаряжаю! Артем, держись! Бревно! А! Твою мать! Держись, Артем! Ну, твари, ловите!
Dobra, było zapisywanie, więc sobie ludziska w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętaj oczywiście o kciuku, subie, dzwoneczku, o linkach w opisie, wbijaj na streama, Facebooka, Instagrama, Discorda, TikToka i, inst- i drugi kanał YouTube'owy oczywiście. A na teraz to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!